Kupiłem chińską kamerę szpiegowską za 19 zł i zobacz, co ona nagrywa. Siema, z tej strony Norek kontra Chiny, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy tą oto chińską kamerkę szpiegowską. Sprawdzimy obraz w dzień, w noc, sprawdzimy też dźwięk i czy da się ją ukryć w domu. Zaczynamy! Pełne zabezpieczenie, bo nigdy nie wiadomo, co będzie w komplecie z tą kamerą. Wita nas sama kamera. Dostajemy, wstawiam jakiś klipsik, możemy sobie to gdzieś przykleić. Kabel i instrukcja obsługi. Ok, a teraz test dzienny. Tutaj macie widok z kamery iPhone'a, a tutaj macie widok z tej oto kamerki za 19 zł. Responsywność tego jest tragiczna. Jakość? Na pewno to nie jest 4K, to jest jakość, nie jakość. <laughs> Ale działa. To w ogóle mnie zaskakuje, że to działa. Zgaśmy światło i sprawdźmy i porównajmy, co będzie lepsze. Producent twierdzi, że działa też night vision, czyli nocna wizja. Z tego co widzę, to jest tylko noc, nie wizja. Ok, a teraz audio z tego oto. <laughs>
Halo, halo, kamera za... Jak słychać? Raz, dwa.
Ok, czy ta kamera jest dobra? No nie jest. Czy działa? No działa. I to mnie zaskoczyło. Czy warte jest to 19 zł? Jak na zabawkę jest warte. Zostaw suba i widzimy się w kolejnych odcinkach.